Witam, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu Audi A sześć C osiem w wersji S-LINE Plus Black Edition z dwa tysiące osiemnastego roku z przebiegiem symbolicznym trzydzieści dwa tysiące kilometrów. Samochód, mm, wyposażony, e, bardzo bogato, jedna z najbogatszych opcji wyposażeniowych, co zaprezentuję Państwu dzisiaj, e, na tym filmie, e, oraz samochód w pełni bezwypadkowy w oryginalnej powłoce lakierniczej, co też, e, zrobimy pod koniec filmu krótki pomiar lakieru, e, żeby potwierdzić, e, tą tezę, że samochód jest absolutnie bezkolizyjny oraz bezwypadkowy i też ułatwić Państwu, em, podjęcie decyzji już w domu, gdyż taki pomiar zaraz będzie zrobiony. Zanim przejdziemy do szczegółów, e, szybka historia, skąd takie auto się u nas wzięło. Jesteśmy dealerem, importerem aut, e, klasy premium. Wszystkie auta kupujemy poprzez dom aukcyjny. E, naszym priorytetem to jest przede wszystkim, żeby auto było bezwypadkowe, e, i z jak najmniejszym przebiegiem i super wyposażeniem. Nie jesteśmy, e, nie kupujemy aut cenowo, tylko kupujemy auta jakościowo. I tak jak wspomniałem wcześniej, no ten mały przebieg, dobre wyposażenie i przede wszystkim bezwypadkowe auto to dla nas priorytet. E, nabywamy auta drogą, e, licytacji poprzez dom aukcyjny, tak jak wspomniałem. E, główne źródło naszych samochodów to są, e, aukcje aut poleasingowych z wynajmów długoterminowych, gener-, ewentualnie od dealerów. Najczęściej są to jednak instytucje finansowe. Dzięki temu mamy pełne potwierdzenie historii serwisowej, jako, jak i, y, szkodowej pojazdu. Wiemy absolutnie wszystkie informacje mamy, posiadamy wtedy na temat pojazdu, ponieważ takie samochody, e, jeżeli one wracają z leasingu bądź z wynajmu długoterminowego, trafiają do rzeczoznawców. Rzeczoznawcy robią specjalny, e, raport, z którym my mamy prawo zapoznać się przed przystąpieniem do licytacji i takie auto sobie wtedy możemy licytować bądź nie, jak już wyselekcjonujemy odpowiedni egzemplarz. Dodatkowo, e, kraje, które nas interesują, są to Niemcy, Belgia, Luksemburg i Holandia. Najczęściej są to jednak Niemcy, e, i prezentowany egzemplarz właśnie pochodzi od takiej instytucji finansowej. Na auto wystawiamy fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. E, w ogłoszeniu podajemy cenę netto, więc do ceny należy doliczyć sobie jeszcze należny, e, podatek V A T dwadzieścia trzy procent. E, firma ma duży plus, że takiego, e, taki podatek może sobie odliczyć. Osoba prywatna zaś nie płaci dwa procent podatku P C C, a przy takiej już większej sumie jest to naprawdę dość pokaźna kwota. Ponadto posiadamy w pełni, e, udokumentowane pochodzenie pojazdu. E, posiadamy fakturę zakupową, potwierdzenie za auto przelewem, C M R, jak, kiedy i w jaki sposób auto do nas dotarło. W związku z tym, e, wszystkie procedury kredytowo-leasingowe z naszej strony działają na uproszczonej formie.
My posiadamy już e, autoryzację w najlepszych bankach w Polsce. W wielu bankach jesteśmy również zwolnieni już z opinii rzeczoznawcy Dekry. W związku z tym wszystkie procedury leasingowo-kredytowe z naszej strony są bardzo uproszczone, plus współpracujemy z firmami, więc działa to szybko, łatwo i naprawdę przyjemnie. Kwestia paru dni i takim autem można za sobie od nas wyjechać. Dobra, przejdźmy teraz może do e, szczegółów. Auto, tak jak powiedziałem, bardzo bogato wyposażone. Jest to pakiet stylistyczny S-Line zewnętrzny oraz wewnętrzny. E, czyli o, mamy reflektory H D Matrix, tak jak Państwu zrobiłem, teraz się zaświeciły. To już są reflektory najwyższej klasy, jeśli chodzi o e, model Audi i dostępne właśnie w tym modelu. To są reflektory matrycowe, które nie oślepiają nadjeżdżających przeciwka, wycinają fajne kawałki jezdni. E, są już absolutnie bezobsługowe, działają bez ingerencji człowieka. No i takim bajerem to jest to, że są pływające kierunki z przodu e, oraz z tyłu i z tyłu jeszcze jako światła powitalne jest taka fajna iluminacja świetlna, co też Państwu zaprezentujemy. Samochód no, utrzymany jest w stanie genialnym, to jest symboliczny przebieg trzydzieści dwa tysiące kilometrów, więc tutaj absolutnie o jakimś odprysku to nie ma mowy. E, dodatkowo tak, zderzaki przednie są z takimi, e, no wystylizowane są, ze, są z pakietu S-Line, w związku z tym troszeczkę są inaczej wytłoczone, bardzo pięknie one wyglądają, tutaj zwłaszcza te poszerzenia i wszędzie są wstawki takie czarne z Black edycji. Niesamowicie w związku z tym ten przód wygląda, czyli te reflektory H D Matrix plus Black edycja i pakiet S-Line wygląda bardzo drapieżnie. W moim odczuciu no, jest to ideał, jeszcze biały kolor, coś niesamowitego. Po grillu można już poznać, jak bardzo fajnie jest takie auto wyposażone. Tu mamy radar, aktywny tempomat, mamy e, kamery z wizualizacją trzy D, to są kamery trzysta sześćdziesiąt, czyli mamy kamerę tutaj z przodu, plus dwie kamery w lusterku oraz kamerę z tyłu. I tak fajnie wygląda ten grill e, z Black edycji. Tak jak mówię, pakiet S-Line, H D Matrix, Black edycja, w połączeniu z białym kolorem wygląda, naprawdę robi wrażenie. Do auta dołączony jest komplet kół dziewiętnastocalowych. Auta, e, alufelgi są absolutnie w idealnym stanie, żadna nie jest zadrapana, są po prostu jak nowe. Nigdzie nie jest, nie ma takiego e, zjawiska, że tam zaszedł brud klockiem czy coś, no te całe, te felgi są zachowane w stanie idealnym. No, w sumie jak całe auto, ponieważ tu przebiegu jest raptem trzydzieści dwa tysiące, powiem po raz kolejny. E, tu oczywiście mamy e, znaczek S-Line. No i w aucie jest totalny dechroming, czyli mamy e, tutaj wszędzie pakiet Shadowline, Black edycja.
Prezentuje się to następująco. Oczywiście progi zewnętrzne S-Line. W związku z tym auto robi wrażenie z każdej strony, z której na nie patrzymy. Z tyłu mamy oczywiście zderzak też taki z dyfuzorem Black S-Line. Fajnie to wygląda. Takie auto jest bardziej pękate, mi osobiście w S-Line A sześć dla mnie jest naprawdę śliczne. Do tego oczywiście tutaj ta, ta listwa cała jest też z pakietu Black Edycja. Wygląda ona następująco. Ja tu poproszę na sekundkę, to byśmy zaprezentuję Państwu taką zaraz e, iluminację powitalną, tylko jeszcze tu pokażę, że jest pełen pakiet keyless, czyli są wolne ręce. Wszystko jest absolutnie bezobsługowe, klapa jest na nogę. O, klapa jest na nogę oraz, e, oraz elektrycznie, no w pełni elektrycznie sterowana. Otworzymy to i za, zaświecimy, czy co? Ja mam kluczyk. Dobra, i teraz pokażę Państwu iluminację, o której mówiłem, którą posiadają tylko lampy H D Matrix. Tylko to naciśnij. O, i tak wyglądają światła powitalne. Naciśnij tam jeszcze raz. I taka oto światła powitalne nas. I jeszcze raz naciśnij. Żeby to dobrze na filmie pokazać. Dobra, dziękuję. Tak właśnie witają nas lampy H D Matrix. Jest, no ta iluminacja naprawdę robi, robi wrażenie. Dobra, żeby nie przedłużać, bo już mamy pomiar lakieru, przejdziemy do środka, tam też naprawdę dużo e, się fajnego dzieje. No tak jak wspomniałem, mam pełny keyless, wolne ręce, tak? Czyli wkładamy sobie rękę, auto nam się otwiera palcem, auto nam się zamyka. No środek absolutnie czysty, pachnący jeszcze nowością. Fajne jest to w Audi, że Audi nic nie udaje. W Audi jak jest aluminium, to jest aluminium, jest zimne. Tu wszystkie te końcówki, tu nie ma żadnego plastiku. Audi jednak słynie z wysokiej jakości materiałów, to jednak jest Audi, to jest Audi. Mamy progi wewnętrzne S-Line, one są jeszcze podświetlane, ponieważ w aucie jest jeszcze pakiet oświetlenia ambientowego kolorowy. Fotele w pełni S-Line z takim grawerem tutaj. No i te fotele są naprawdę utrzymane w stanie, w stanie idealnym. Nie ma absolutnie prawa się do czego tutaj przyczepić. Eee, dobra, odpalimy sobie auto i pokażemy Państwu, dobra, ja to powyłączam co się da. I pokażę Państwu tak, na dzień dobry jest jedna z najładniejszych kierownic. To jest taka kierownica S-Line z taką perforacją tutaj. E, super się w dłoniach trzyma. Oczywiście są jeszcze manetki. Też to jest prawdziwe aluminium zimne. Tu mamy grawer S-Line i ta kierownica ścięta na dole, naprawdę super wygląda. Uzupełnimy płyn do szyb, ponieważ <clears throat> auto nam daje taki komunikat. No i wspomniany przebieg trzydzieści dwa i pół tysiąca kilometrów. Tu mamy asystę kierowcy, mamy Pakiet systemów asystujący, czyli mamy line assist, mamy radar aktywny tempomat, mamy czytanie znaków drogowych. No nie, nie, nie będę teraz wszystkiego Państwu yy, demonstrował, no każdy wie mniej więcej, jak to działa. A jak nie, to podczas tutaj oględzin auta Państwu to zaprezentujemy. Fotel z boku wygląda, jakby auto użytkowane było tylko przez jedną osobę. Jest w ogóle, nie wiem, czy w ogóle ktoś siadał na tym fotelu, takie mam wrażenie, jakby nikt na nim nie siedział. E, zaprezentuję Państwu tu jeszcze. Jeszcze raz wspomnę, my ten film nagrywamy po prostu kamerką z telefonu, nie ma tu żadnego retuszu. Wszystko jest, <clears throat> wszystko jest yy, czarno na białym pokazane, jak auto jest utrzymane, a naprawdę jest utrzymane genialnie. Tutaj nie ma żadnych rysek, ten środek jest po prostu jak nowy. Oceniam go na sześć z plusem. Tu mamy indukcyjną ładowarkę telefonu, kładziemy sobie smartfona i nam się ładuje. <coughs> Tu oczywiście pakiet klimatyzacji, można sobie włączyć, to jest całe dotykowe, włączyć, włączyć line assist, start, stop, podgrzewane fotele, e, drive select i tak jak Państwu wspomniałem, system kamer z wizualizacją trzy D, czyli wciskamy sobie przycisk trzy D i możemy sobie auto obrócić dookoła, zobaczyć z każdej strony, ile możemy jeszcze dojechać, ile nie. E, no już też jest to najwyższy system kamer, jaki jest tylko dostępny. Mm, jak wspomniałem, mamy Drive Select, czyli możemy sobie zmieniać tutaj charakterystykę jazdy oraz wiele, wiele, wiele naprawdę innych rzeczy. Tylko ten film by musiał trwać chyba z godzinę, żebym ja to wszystko szczegółowo opowiedział. Pokażę Państwu tylko te ambienty, że mamy tutaj możliwość zmieniania kolorów oświetlenia ambientowego. Najczęściej jest to jednak indywidualne. Można sobie samemu ustawić, o, samemu sobie ustawić kolory, jak nam tam się, jak nam się podoba, jak kolor nam najbardziej, że tak powiem, leży na sercu. Wiele osób nas pyta, bo dużo tych A sześć sprzedajemy i, i wiele razy mamy jednak zapytanie, czy takie ambiente w samochodzie jest. No to tutaj już to też pokazaliśmy. A, niepotrzebnie go zgasiłem, bo jeszcze Państwu chcę pokazać z tyłu, jak samochód wygląda. Jeszcze raz pokażę ten przebieg, to jest niesamowity. My bardzo dużo wyszukujemy takich samochodów e, z takimi mikroprzebiegami i naprawdę, proszę mi wierzyć, jest bardzo ciężko dostać. Jak już pojawia się na aukcji egzemplarz, który jest bezwypadkowy i ma tak mały przebieg, to naprawdę jest ciężko takie auto wylicytować, bo nie tylko ja e, wtedy chcę takie auto sobie kupić e, do dalszej sprzedaży. Mamy z tyłu pakiet klimatyzacji czterostrefowej, każdy ustawia sobie strefę, jaka mu się tylko podoba. Ja Państwu pokażę mniej więcej, jak prezentuje się kokpit w środku, tak oczami kierowcy, mniej więcej tak to wygląda. Na Audi jest nowe, pachnące, no proszę wierzyć, trzydzieści tysięcy przebiegu, czyli samochód już od nowości swoje stracił, co miał stracić. Taki egzemplarz kosztował grubo ponad trzysta tysięcy, pod czterysta tysięcy złotych, więc, więc wartość swoją już przepołowił, a praktycznie niezużyty jest, niezużyty jest wcale. A, jeszcze ja zamknąłem tył, a jeszcze pokażę Państwu kanapę z tyłu, która no Też nie budzi żadnych zastrzeżeń, jest po prostu zachowana w stanie idealnym. Chyba tu nikt z tyłu nie jeździł, to raczej na pewno nikt tutaj z tyłu nie jeździł. Często zapominam, klienci nas pytają, ee, czemu na filmie nie pokazujemy. Powiem szczerze, robiąc te filmy, zapominam o tym, żeby otworzyć tą komorę. Teraz sobie przypomniałem jeszcze na ostatnią chwilę, to Państwu pokażę komorę silnika. No cóż tu wielkiego pokazywać, no prawie wszystko jak nowe, więc tutaj też absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Tu jeszcze jakaś kartka. A, yy, sprawdzaliśmy yy, całą historię W A S O, takową też posiadamy, więc jesteśmy w stanie ją Państwu zaprezentować. E, mimo niskiego przebiegu, ja wiem, że jest taka plotka, że w Niemczech to olej wymieniają co trzydzieści tysięcy kilometrów i będzie pytanie, czy tu już był olej wymieniany, czy nie. A powiem taką ciekawostkę, że w tym aucie już przy piętnastu tysiącach był wymieniany olej, w związku z tym nie ma absolutnie tutaj nawet zastrzeżeń do eksploatacji tego samochodu. W związku z tym e, oceniamy ten samochód na naprawdę szóstkę, szóstkę z plusem. Bardzo fajnie jest kupić taki egzemplarz i go później dalej odsprzedawać, ponieważ przyjeżdża klient i nie ma absolutnie do niczego się prawa przyczepić. Włączymy czujnik grubości lakieru. Eee, zaprezentujemy Państwu mniej więcej, jak prezentuje się powłoka lakiernicza w tym samochodzie. Eee, wszystkie wartości tutaj w granicach, nie wiem, sto, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt to będą świadczyło o tym, że jest on w oryginale. Na pewno podejrzewam, że oglądający, szukający auta mieli styczność z takim urządzeniem, więc nikt nie będzie, każdy kto sobie obejrzy, to wyciągnie sobie odpowiednie wnioski odnośnie powłoki lakierniczej. Ja też przykładam tutaj ten czujnik w absolutnie niewybrane miejsca, tak przypadkowo, gdzie trzeba. I też jedną ręką nagrywam, jedną Państwu robię pomiar, więc ten pomiar nie jest taki bardzo dokładny. Jak tak się dokładnie poprzykłada ten czujnik, to jeszcze będzie parę mikronów zawsze w dół. Tutaj już drzwi nam przełączyło na aluminium, bo tu drzwi są aluminiowe, korpus jest stalowy, tak? Nie wiem, jak to nazwać. I tak jak Państwo widzą. Jak ktoś z Państwa nie wie, jakie powinny być grubości lakieru, to też proszę, na pewno na wsi lub w mieście znajdzie się jakiś tam sympatyczny kolega, co ma z takimi rzeczami styczność i też Państwu wystarczy pokazać mu te trzy minutki filmu i na pewno Państwu powie, że ten samochód e, nigdy nie miał żadnej kolizji. No jest to pojazd bezkolizyjny, mm, bezwypadkowy absolutnie. Z turbo mikro przebiegiem trzydzieści dwa tysiące kilometrów.
E, modelowo jest to dwa tysiące dziewiętnasty rok, natomiast my w ogłoszeniu nie ściemniamy, nie naciągamy rocznika. Ponieważ tu produkcja jest dwa tysiące osiemnasty, wszystko mamy w dokumentach i też Państwu to wszystko pokażemy. Oczywiście raport przedzakupowy, który posiadamy z aukcji, jesteśmy w stanie Państwu zaprezentować u nas na miejscu, zapraszamy. To Państwu pokażemy, jak samochód wyglądał na aukcji. Wszystkie, wszystkie istotne informacje, jakie posiadamy o tym samochodzie, to Państwu przekażemy. Zgodnie... Oj, wyłączyłem czujnik. A jeszcze klapy nie zmierzyłem. Sekunda. Dobra. O! Jeszcze zmierzymy klapę. By nie było, że pomijamy jakiś element. Dobra, zderzaków nie zmierzymy, bo zderzaków się nie da zmierzyć, bo są plastikowe. Jeszcze raz zrobimy takie podsumowanie. Audi A sześć C osiem, trzydzieści dwa tysiące przebiegu, pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent. Oczywiście w ogłoszeniu podana jest cena ceną netto, pakiet stylistyczny S-Line, szyba czołowa. Szyba czołowa jeszcze nie pokazałem, ale to ciężko pokazać jest na filmie, ale no proszę wierzyć, że jest również Audi osiemnasty rok oryginalna, więc co też świadczy o tym, że to auto naprawdę było delikatnie użytkowane, bo nawet przez kamyk, przez nic ta szyba nie była wymieniana, a często jednak przy imporcie aut z Niemiec no, te szyby czołowe są wymieniane przez te, przez te prędkości na autostradach, no zawsze tam kamykiem jakaś dostanie, a tutaj jest wszystko w oryginale. No i tak mówię, samochód utrzymany perfekcyjnie, no ten zderzaczek, maska, żadnych odprysków, nic. Po prostu nowy samochód za połowę jego warto-, za połowę wartości nowego, tak to wygląda. Więc dziękuję za poświęcony czas, wszystkich zainteresowanych zapraszam do zakupu.